Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu MOND Marketing Oparty na Danych. Dzisiaj pierwszy raz spróbuję nowej formy, formy solowej, czyli bez gościa. A temat, który, z którym chciałbym się z Wami podzielić, to jest temat strategii w digital marketingu. Jest ona bardzo ważna z punktu widzenia działań marketingowych, a bardzo często pomijana w rozmowach, dyskusjach na temat, nie wiem, budżetów na dany rok, czy w ogóle jakie działania biznesy powinny podejmować, jeżeli chodzi o marketing. A wydaje mi się, że bardzo dużo pozmieniało się, jeżeli chodzi o samo podejście do digital marketingu, bo trochę skończyły się już czasy, kiedy przychodził klient do agencji reklamowej i tak naprawdę strategia czy wymagania <laughs> dotyczące strategii działań polegały na tym, że e, okej, mam taki i taki biznes, mam, prowadzę sklep internetowy, budżet marketingowy mam na poziomie, nie wiem, dziesięć do piętnastu tysięcy złotych miesięcznie i proszę zróbcie mi kampanię w Google Ads i oczekuję zwrotu z inwestycji R O A S u na poziomie osiemset. Trochę już się to pozmieniało, jest to takie bardzo mało <laughs> strategiczne podejście i można osiągnąć naprawdę niezłe wyniki, ale tylko i wyłącznie w danym kanale, a nie patrząc na całość biznesu. I dlaczego chciałbym o tym opowiedzieć? Bo bardzo dużo biznesów, które dobrze prosperują, w pewnym momencie natrafia na coś takiego jak szklany sufit. Szklany sufit, jeżeli chodzi o przychody, szklany sufit, jeżeli chodzi o możliwość sensownej, sensownej alokacji marketingu, zasobów marketingowych, budżetów reklamowych, które pozwolą się biznesowi rozwijać i które pozwolą na dobrym poziomie zwrotu z inwestycji dalej alokować większe budżety marketingowe. I y, biznesy dochodzą do tego punktu, czyli coś działało, było w porządku, prowadziliśmy kampanię w tym kanale, prowadziliśmy kampanię w tym kanale i w pewnym momencie y, przychody przestają rosnąć, albo nagle jest problem, żeby dokładnie doliczyć się, które działanie marketingowe jest najbardziej korzystne z punktu widzenia y, na przykład transakcji w sklepie internetowym. Bo jest tak, że jeżeli analizujemy tylko i wyłącznie raporty z poszczególnych sieci reklamowych, patrzymy sobie, ok, w Google Ads taki budżet i taki zwrot z inwestycji. Facebook powie to samo, TikTok powie to samo. Każda sieć ma swój sposób raportowania, każda sieć ma swój sposób, jeżeli chodzi o liczenie współczynnika konwersji czy atrybucję tej konwersji. I w pewnym momencie jest bardzo ciężko zdecydować, ok, chciałbym rosnąć, chciałbym mieć większe przychody, ale gdzie je przysypać? Dochodzimy do tego szklanego sufitu i dochodzimy jeszcze do jednego problemu, czyli takiego problemu z analizą danych. Biznesy nie są przygotowane, nie mają odpowiednich dashboardów analitycznych, nie potrafią policzyć zwrotu z inwestycji z każdej złotówki tak ogólnie, a liczą tylko i wyłącznie per kanał. I to jest obecnie bardzo duży problem, który a.
Nie pomaga biznesom się rozwijać, a b. czasem powoduje problemy z rentownością, bo w pewnym momencie, kiedy czytamy te raporty z sieci reklamowych, wszystko wygląda świetnie. Później patrzymy do swojego C R M-a, do swojego panelu z transakcjami i okazuje się, że już nie jest tak różowo, że sumarycznie nie uzyskaliśmy takiej ilości transakcji, sumarycznie koszty były większe niż podejrzewaliśmy i cały biznes, e, się nie spina. I takie Takie myślenie tunelowe jest dużym problemem z punktu widzenia prowadzenia biznesu i rozwoju biznesu. I właśnie o tej części, jak podejście strategiczne, takie podejście kompleksowe, gdzie z lotu ptaka patrzymy na to, co dzieje się w biznesie, analizujemy, planujemy, osiągamy kolejne kroki milowe i dzięki temu poprawiamy swoje działania albo je zmieniamy, jest dużo lepszym podejściem niż tylko i wyłącznie alokowanie konkretnych budżetów reklamowych w kolejne kanały i cieszenie się, że w danym kanale nam się spina, bo musimy mieć ten big picture, aby móc iść dalej. Cześć! Jeśli podoba Ci się ten odcinek i lubisz słuchać o marketingu internetowym, analityce webowej czy ciekawych kampaniach reklamowych, to kliknij w przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco z odcinkami, które publikuję co dwa tygodnie. Z góry bardzo dziękuję. No dobrze, to w takim wypadku czym jest skuteczna strategia w digital marketingu? Jakie jest właściwe i dobrze dobrane podejście strategiczne? Ja nie wiem, możemy to porównać. Wyobraźcie sobie architekta, który dostał zadanie wybudowanie domu. To on tak naprawdę nie zaczyna już od tego, ok, jakie będą płytki w salonie, jakie będą kolory ścian i nie wiem, gdzie powiesimy telewizor i ułożymy sofę. To dopiero jest jakimś wynikiem działań, które trzeba zacząć u, u podstaw. Więc najpierw jest analiza potrzeb, analiza budżetu i w ogóle realiów, w jakich się poruszamy, a dopiero później powinniśmy dobierać konkretne narzędzia, aby ten cel zrealizować. I właśnie w podobny sposób działa podejście strategiczne w marketingu internetowym, czyli to jest coś więcej niż dokument, natomiast tego nie unikniemy, to myśli trzeba przelać na papier, dobrze zaprojektować. Natomiast o co chodzi w tym podejściu? Najpierw mamy analizę, później po analizie mamy wyznaczanie celów, później mamy dopiero w przemyślany sposób dostosowywanie działań, aby móc realnie te cele osiągnąć. Powiedzmy, że jesteśmy biznesem, który chce podwoić mm, przychody, miesięczne przychody z jednego miliona do dwóch, dwukrotnie na poziomie y, miesiąca. I teraz musimy spojrzeć całościowo i zadać sobie po prostu kilka y, pytań, jak możemy osiągnąć ten cel. Czy mamy wystarczającą ilość odwiedzin z działań marketingowych i jesteśmy na tej podstawie osiągno-, na tej podstawie osiągnąć odpowiedni współczynnik konwersji i odpowiednią sprzedaż. Czy w ogóle jesteśmy gotowi jak biznes, żeby obsłużyć dwa razy więcej zamówień na magazynie, w procesach, w ilości zatrudnionych pracowników? A może trzeba sobie zadać trochę inne pytanie.
Czy na pewno potrzebujemy, naszym celem jest dwukrotnie większy przychód, a może naszym celem powinien być dwukrotnie większa marża na produktach, bo chcemy zrobić biznes bardziej rentowny, a nie większy i to może rozwiąże nasze problemy albo spowoduje, da taki duży boost dla biznesu. Musimy sprawdzić, z jakich kanałów marketingowych obecnie korzystamy i czy te kanały się wzajemnie może wykluczają, może działają osobno. W ogóle musimy sprawdzić, jaki wpływ mają na siebie. Czy mamy zaimplementowaną odpowiednią analitykę? Czy widzimy to, co dzieje się na poziomie marketingu, to, co dzieje się na poziomie biznesu, czy może nie mierzymy odpowiednich wskaźników i nie jesteśmy w stanie wyciągać odpowiednich wniosków. Jak nie będziemy w stanie wyciągać odpowiednich wniosków, no to jak zmierzymy efektywność naszych działań marketingowych? Dodatkowo takie podejście strategiczne, gdzie powstanie dokument, przerzucimy nasze myśli na papier, zrobimy plan, w który uwierzymy, działa trochę jak taki trener personalny, który, bo, bo ten dokument nas pilnuje, pilnuje nas w działaniach. Okej, osiągnęliśmy y, konkretny kamień milowy, pójdźmy dalej, ale nie pójdźmy chaotycznie, tylko pójdźmy y, zgodnie z wyznaczonym y, celem. Sprawdźmy, czy to, co założyliśmy, rzeczywiście się sprawdza, czy widzimy te dane, czy możemy je potwierdzić, czy nasz zespół, który pracuje nad tą strategią digital marketingu, może rzeczywiście potwierdzić, że to, co sobie zaplanowaliśmy, osiągnęliśmy. Więc dokument strategiczny, podejście strategiczne naprawdę systematyzuje taką pracę w marketingu. I teraz warto sobie też zadać pytanie, dla kogo może być przeznaczona takie podejście strategiczne w biznesie. Moim zdaniem nada się w małych, średnich i dużych biznesach, natomiast w jednych nada się <laughs> bardziej, w innych mniej. Małe biznesy, tam jeszcze takie sztampowe działania z niedużymi budżetami, z testowaniem różnych kanałów marketingowych. Tam jeszcze można pójść y, zgodnie z utartymi zasadami, zainwestować najpierw w jedno źródło, później w drugo, w drugie źródło. Tamte budżety marketingowe nie są takie duże, jeszcze tego tortu nie ma gdzie dzielić. Natomiast jeżeli mamy już średniej wielkości biznes, duże biznesy, które mają ambicje rosnąć, które już zmagają się z problemami efektywnościowymi, jak najbardziej powinny zastosować takie strategiczne podejście do digital marketingu. I co to mogą być za biznesy i przykłady pewnych wyzwań, z którymi one się mogą mierzyć. Średnie i duże e-commerce gotowe na skalowanie, na skalowanie swoich biznesów, zwiększanie przychodów, zwiększanie rentowności. Prowadzimy sklep internetowy, który ma już solidne fundamenty, ale czuję, że mógłby osiągać więcej, bo może widzi większą konkurencję, ma ambicje zgarnąć trochę więcej rynku w danym segmencie czy w swojej kategorii. I Może zastanawia się nad wprowadzeniem nowych linii produktowych, żeby zdobyć nowych klientów, nowe rynki. Poszukuje długofalowych działań, które przynoszą trwałe efekty, a nie takie jednorazowe strzały marketingowe. Nowy asortyment, nowy rynek to wymaga mocnego przemyślenia. Kanibalizacja działań. Trzeba wyliczyć, ile budżetów marketingowych dodatkowo potrzebujemy i kiedy one mogą zacząć się zwracać. A może trzeba popracować bezpośrednio w e-commerce, zastanowić się, jak popracować nad koszykiem, jak robić upsell, jak robić cross-sell i to wszystko powinno być zaplanowane, a nie wrzucone na hura. Dodajemy nowy asortyment z hurtowni i na pewno się uda. Innym przykładem mogą być e-biznesy, e-commerce'y, które osiągają pewien poziom stagnacji, nic nie działa, nic nie rośnie, właściciel, zarząd niechętnie chcą przeznaczać dodatkowe budżety marketingowe, bo widzą, że proporcjonalnie nie przekłada się to na zwiększenie sprzedaży, a może nawet te biznesy muszą w tym momencie, mają taką perspektywę, że nie rosną, porównują się rok do, rok do roku, przychody nie urosły, koszty są na tym samym poziomie i zaczyna się problem z rentownością yy, biznesu. I tutaj też potrzebne jest bardzo mocne zweryfikowanie dotychczasowych działań. Co działa, co nie działa, jak kanały marketingowe wpływają na siebie, czy na pewno dobrze yy, potrafimy określić atrybucję konwersji, czy może potrafimy spowodować, wzbudzić w naszych klientach chęć powracania, bo może ten L T V jest zbyt mały, a biznes naprawdę mógłby popracować nad tym faktem i w dość tani sposób w stosunku do dodatkowych budżetów marketingowych sprowadzić większą ilość transakcji do danego biznesu. Strategii na pewno też potrzebują biznesy, które chcą się rozwijać, może rozwijać na nowych rynkach, określenie w którym kraju, w jaki sposób wejść do tego kraju, ile będziemy potrzebowali środków marketingowych, co będziemy potrzebowali na poziomie biznesu, w które kanały za granicą najlepiej zainwestować, to na pewno też wymaga dobrej analizy, dobrego planu, dobrej strategii i dobrego podejścia do um, alokowania budżetów marketingowych, aby nie przepalać tych środków i aby nie zniechęcić się albo w ogóle polec z tą strategią wyjścia na nowe kraje. Cześć! Jeśli interesuje Cię świat strategii reklamowych i najnowszych trendów w branży performance marketingu, to kliknij dzwoneczek i zasubskrybuj ten kanał. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
No właśnie, to w takim wypadku jak sensownie w kilku krokach wdrożyć strategię digital marketingu? Jak wygląda taki proces? Ja opowiem o nim bardzo ogólnie, zahaczając o wszystkie etapy, natomiast w kolejnych odcinkach chciałbym już szczegółowo omówić każdy z tych etapów wdrażania strategii marketingowej. Jest to dość intuicyjny, prosty i zrozumiały sposób, podzielony na zrozumiałe etapy. Nie jest jakaś magiczna formuła, natomiast proces, jasno określony proces, który prowadzi do osiągnięcia konkretnych wyników. Jaki jest etap pierwszy? Etap pierwszy to jest analiza, czyli zrozumienie, w jakiej sytuacji obecnie znajduje się biznes, jaka jest obec-, jaka jest obecnie kondycja działań marketingowych, więc patrzymy na to, co działa, a co nie działa. Jakie są koszty, ile wydajemy na prowadzenie biznesu, na marketing, na operacje, na ludzi, na logistykę. Czy są tutaj jakieś pola do optymalizacji, czy są tutaj jakieś koszty, które można zredukować albo sensownie podbić. Z jakich kanałów marketingowych obecnie korzystamy? Dogłębna analiza, gdzie alokujemy budżety marketingowe. Czy są to sensowne badania, czy tylko wydatki bez pokrycia w późniejszych konwersjach czy przychodach. Analizujemy problemy. Dlaczego działania nie przynoszą efektu, albo nie przynoszą efektu w ogóle, albo takiego, jakbyśmy zakładali. Czy jest to kwestia źle postawionych celów, czy jest to kwestia złej alokacji kosztów marketingowych, czy może jest to kwestia konkurencji, która obecnie na rynku rozbija się bardzo mocno i zwiększyła swoje działania reklamowe. To wszystko musimy wiedzieć na starcie, aby przejść do kolejnego etapu. A tym kolejnym etapem jest ustalenie celów, czyli odpowiedź na pytanie, co chcemy osiągnąć w długim terminie i mamy stan początkowy, jasny punkt wyjścia, no i teraz musimy postawić sobie cele, co chcemy osiągnąć. Czy będzie to cel na zwiększenie przychodów? Może tak być, ale o ile? O dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto procent musi być to skorelowane z naszą wizją i w ogóle możliwościami organizacji. Czy może myślimy o dywersyfikacji kanałów sprzedaży? Bo sprzedajemy za pomocą własnego e-commerce, a chcielibyśmy wejść w marketplace'y. A może odwrotnie, jesteśmy na marketplace'ach i nagle chcemy wejść w własny sklep internetowy. Czy może borykamy się z zbyt dużym kosztem pozyskania klienta albo pozyskania transakcji i musimy przyjrzeć się tej sytuacji, zastanowić, w czym problem i jak popracować nad lojalnością klientów. Może chcemy popracować nad zwiększeniem koszyka, urentownieniem biznesu, zmniejszeniem kosztów pozyskania tej transakcji. Jeżeli to wiemy, ustaliliśmy sobie jasny cel, No to teraz czas na przygotowanie planu, tego planu strategicznego, który później będzie taką naszą roadmapą wszystkich działań. Będzie on okraszony kamieniami milowymi do osiągnięcia i dopiero sensownie realizując ten plan krok po kroku możemy myśleć albo możemy mówić o tym, że realizujemy strategię digital marketingu i to naprawdę jest bardzo istotne posiadać taką roadmapę działań, bo uwierzcie mi, bardzo często rozmawiam z klientami, i którzy podchodzą bardzo sztampowo do tych działań marketingowych. Ok, to podpiszmy umowę na Google Ads, wrzucimy tam jakiś budżet, a czy zajmujecie się S E O? Tak, zajmujemy się S E O, to poprosimy na ofertę. A może robicie reklamy na Facebooku? Tak robimy, to poprosimy o ofertę. I to są takie działania bez ładu i składu. Teoretycznie mają one sens, jeżeli pomyślimy sobie, że trzeba się reklamować, natomiast pomyślcie o takim podejściu. Ok, reklamę Google Ads można zacząć w ciągu jednego dnia, wrzucamy budżet reklamowy, ustawiamy kampanię, już możemy się reklamować. Ale na przykład podejście do działań S E O. Czy powinno być rozpoczęte w tym samym momencie, w którym rozpoczynamy kampanię Google Ads? Może tak, może nie. Może lepiej zebrać wyniki z kampanii w wyszukiwarkach kampanii płatnej, zebrać trochę informacji na tego, które słowa kluczowe konwertują, które produkty najlepiej się sprzedają i dopiero podejść do działań S E O, aby tam wstrzelić się dokładnie w to, co może konwertować najbardziej. A może jeszcze inne podejście. Co z tego, że zaczniemy działania S E O już teraz, jeżeli może się okazać, że po pierwszym miesiącu, w którym wchodzi tak zwany audyt techniczny, okazuje się, że klient nie ma w ogóle zasobów, aby wdrożyć ym, te zmiany, które y, pójdą w raporcie wraz z zaleceniami. No to może najpierw zrobić krok, krok pierwszy, zaplanować działania techniczne, skupić się tylko na tym, po stronie klienta zapewnić zasoby techniczne, aby wdrożyć te zmiany w obrębie serwisu internetowego i dopiero później w dalszym kroku myśleć o działaniach S E O. Myśleć o tym, czy działania S E O mają opierać się tylko na serwisie W W W, sklepie internetowym, czy może powinny również zawierać jakąś nutę content marketingu. Jeżeli content marketing, czy klient ma możliwość pisania, ma możliwość, ma zatrudnia copywriterów, ma możliwość pisania tekstów, czy potrzebuje do tego agencji. To samo dotyczy się, nie wiem, reklam płatnych w mecie na Facebooku. W porządku, działania można zacząć od zaraz, ale co z kreacjami? Czy klient prowadzi komunikację w social media? Bo jeżeli nie prowadzi swojej komunikacji, nie ma swojego aktywnego profilu na Facebooku, to może to powinno być pierwszym krokiem. Rozbujać tą komunikację organiczną i dopiero dodać reklamę jako kropkę nad i, a nie w odwrotnej kolejności. Dlatego ta roadmapa i konkretne zestawienie, co musi się zdarzyć, że wchodzimy z kolejnym kanałem marketingu, A jeżeli wchodzimy z kolejnym kanałem marketingu, to jaki jest tego cel, jakie są ku temu oczekiwania? To właśnie jest plan, jeżeli chodzi o tą część strategiczną i do takiego podejścia ja mocno zachęcam. Mam nadzieję, że chociaż na poziomie inspiracyjnym teraz jesteście w stanie zastanowić się, jest początek roku, czy działacie ad hoc, czy wasze działania są skrojone pod konkretny, długoterminowy cel, czy może skupiacie się tylko na tym, co tu i teraz. W styczniu taki R O A S, w lutym taki R O A S i nie myślicie o, nie macie tego big picture, co chcielibyście osiągnąć z własnym biznesem, więc zachęcam, zróbcie sobie rachunek sumienia. Jeżeli chcielibyście, abym poruszył jakieś dodatkowe tematy związane z strategią digital marketingu, proszę zostawcie informację w komentarzu, a ja ze swojej strony już zacznę pracować nad kolejnym odcinkiem, w którym zacznę mocniej i bardziej szczegółowo na przykładach wchodzić w każdy z etapów tworzenia strategii marketingowej. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia.